10 największych miast w Polsce. Numer 10. Białystok. Białystok położony jest w województwie podlaskim, niedaleko granicy Polski z Białorusią. Jego populacja według danych z roku 2018 wyniosła 297 403 mieszkańców, natomiast powierzchnia to przeszło 102 km2. Z najciekawszych zabytków Białegostoku należy wymienić z pewnością Kościół Świętego Rocha, pomnik odzyskania niepodległości oraz przepiękną w swej formie Cerkiew Świętego Ducha. Jest to największa świątynia prawosławna w Polsce. Należy też wspomnieć o nowoczesnej operze i Filharmonii Podlaskiej w Białymstoku. Numer 9. Lublin. Lublin jest stolicą województwa lubelskiego, położony nad rzeką Bystrzycą. Jego populacja według danych z roku 2018 wyniosła 339 811 mieszkańców, natomiast powierzchnia to 147,5 km2. Z głównych atrakcji Lublina należy wymienić zamek w Lublinie, Bramę Grodzką, piwnicę pod Fortuną, w których mieści się nowoczesne muzeum, wieżę Trynitarską, Bramę Krakowską, lubelskie podziemia czy archikatedrę. W Lublinie znajduje się też obóz koncentracyjny, tzw. Majdanek, obecnie Państwowe Muzeum na Majdanku. Numer 8. Bydgoszcz. Bydgoszcz to stolica województwa kujawsko-pomorskiego, położona na styku Wielkopolski, Kujaw i Pomorza. Jego populacja według danych z roku 2018 wyniosła 351 254 mieszkańców, natomiast powierzchnia to 176 km2. Bydgoszcz to miasto, które zbytnio nie ucierpiało podczas II wojny światowej, dzięki czemu miasto może poszczycić się piękną średniowieczną starówką. Z pozostałych atrakcji należy wymienić cztery rynki: Stary, Rybi, Zbożowy i Wełniany, ratusz, Spichrze, Farę czy Leśny Park Kultury i Wypoczynku. Numer 7. Szczecin. Szczecin to stolica województwa zachodniopomorskiego, położona przy ujściu Odry do Bałtyku. Jego populacja według danych z roku 2018 wyniosła 403 274 mieszkańców, natomiast powierzchnia to przeszło 300 km2.
Z głównych atrakcji i zabytków Szczecina należy wymienić częściowo udostępniony Zamek Książąt Pomorskich, Bazylikę Archikatedralną Świętego Jakuba, Ratusz Staromiejski, w którym obecnie znajduje się Muzeum Historii, czy przepiękną barokową bramę portową. Sporą tutejszą atrakcją wartą zobaczenia jest również port i odbywające się tu czasem żeglarskie święta. Ale najbardziej malowniczy i przyjemny zakątek Szczecina to Wały Chrobrego, zielone tarasy prowadzące ku Odrze, przy których stoi m.in. Muzeum Morskie oraz nowoczesna kolorowa fontanna. Atrakcją przyrodniczą jest natomiast przepiękne jezioro Szmaragdowe i rosnąca opodal Puszcza Bukowa czy Dolina Siedmiu Młynów z Jeziorem Głębokim. Numer 6. Gdańsk. Jest to miasto położone w województwie pomorskim nad Zatoką Gdańską. Jego populacja według danych z roku 2018 wyniosła 464 829 mieszkańców, natomiast powierzchnia to 262 km2. Jeśli chodzi o zabytki Gdańska, to do najważniejszych należą ulica Długa i Długi Targ, uważane za najpiękniejsze ulice miasta, tworzące tzw. Trakt Królewski. Żuraw w Gdańsku, jeden z symboli miasta i jedna z najbardziej charakterystycznych budowli w mieście. Bazylika Mariacka, Katedra Oliwska czy Latarnia Morska z XIX wieku. Numer 5. Poznań. Jest to stolica województwa wielkopolskiego, położona nad rzeką Wartą. Jej populacja według danych z roku 2018 wyniosła 537 643 mieszkańców, natomiast powierzchnia to prawie 262 km2. Z głównych zabytków i atrakcji należy wymienić poznański rynek z okazałym renesansowym ratuszem ze słynnymi koziołkami, w którym znajduje się Muzeum Historii Miasta Poznania, Zamek Cesarski, obecnie Centrum Kultury, Zamek Królewski, Pałac Górków czy Pałac Działyńskich. Jeśli chodzi o atrakcje przyrodnicze, to warto wspomnieć o Parku Cytadela czy o poznańskiej Malcie, w której znajduje się malownicze jezioro wraz z nowo wybudowanym zoo. Numer 4. Wrocław. Wrocław jest to stolica Dolnego Śląska, leżąca nad rzeką Odrą. Jego populacja według danych z roku 2018 wyniosła 639 258 mieszkańców, natomiast powierzchnia to przeszło 292 km2.
Z głównych atrakcji Wrocławia należy wymienić przepiękny rynek z cudownym ratuszem, symbolem miasta, w którym obecnie mieści się Muzeum Sztuki Mieszczańskiej oraz słynna piwnica Świdnicka, będąca najstarszą restauracją w Europie. Następnie tzw. Ostrów Tumski, będący najstarszą częścią Wrocławia ze wspaniałą katedrą z XIII-XIV wieku. Kolejnym obowiązkowym punktem turystycznym Wrocławia jest słynna panorama racławicka, którą odwiedziło wielu z Was jeszcze w czasach szkolnych. Warto też wspomnieć o wrocławskich krasnalach czy figurkach, które można znaleźć w różnych zakątkach Wrocławia. Numer 3. Łódź. Łódź jest to stolica województwa łódzkiego, położona w centralnej Polsce. Jej populacja według danych z roku 2018 wyniosła 687 702 mieszkańców. Natomiast powierzchnia to przeszło 293 km². Do dzisiaj w Łodzi podziwiać można ślady przemysłowej historii miasta. Głównie w popularnym centrum handlowym i rekreacyjnym Manufaktura. Obok zaś stoi piękny Pałac Poznańskiego. W Łodzi znajduje się popularna szkoła filmowa, a dokładniej Państwowa Wyższa Szkoła Filmowa, Telewizyjna i Teatralna imienia Leona Schillera w Łodzi. Warto też wspomnieć o Alei Gwiazd Łódzkiej Drogi Sławy, znajdującej się na głównym trakcie ulicy Piotrkowskiej. W Łodzi też można zobaczyć modne ostatnio rzeźby, pomniki i inne twory małej architektury, na przykład ławeczkę Tuwima, fortepian Rubinsteina czy misia Uszatka. Numer 2. Kraków. Kraków to stolica Małopolski i historyczna stolica Polski. Jego populacja według danych z roku 2018 wyniosła 769 498 mieszkańców, a powierzchnia to przeszło 326 km². Kraków to miasto o tysiącletniej historii, dawna siedziba królów polskich, a dzisiaj jedna z ważniejszych europejskich metropolii. Krakowskie Stare Miasto jest wyjątkową skarbnicą dzieł sztuki, pamiątek historycznych i zabytków. Z głównych zabytków i atrakcji Krakowa należy wymienić Zamek Królewski, wspomniany już rynek, podziemia rynku przedstawione już w filmie o podziemnych miejscach w Polsce, który znajdziecie na kanale, Kościół Mariacki, ulicę Grodzką, Muzeum Historyczne Miasta funkcjonujące w 14 obiektach zabytkowych, m.in. w Wieży Ratuszowej, Barbakanie, Fabryce Schindlera czy Synagodze Starej. Następnie Smoczą Jamę, Okno Papieskie, pomnik Smoka Wawelskiego czy cztery kopce usypane bohaterom narodowym.
Numer 1. Warszawa. Warszawa to stolica Polski oraz stolica województwa mazowieckiego. Jej populacja według danych z roku 2018 wyniosła 1 769 529 mieszkańców, natomiast jej powierzchnia to przeszło 517 km2. Warszawa stanowi centrum polityczne, kulturalne i gospodarcze naszego kraju. To niezwykłe miasto, gdzie budowle historyczne sąsiadują z nowoczesną architekturą, a zabytkowe obiekty architektoniczne, pałace, kościoły i gmachy niemiłosiernie zniszczone podczas II wojny światowej zostały bardzo wiernie zrekonstruowane. Piękne zabytki Warszawy zostały zauważone przez UNESCO, w efekcie czego całą starówkę wpisano na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego. Z głównych atrakcji Warszawy trzeba wymienić Plac Zamkowy, rynek ze słynną Syrenką, Pałac w Wilanowie, Pałac Kultury i Nauki, Archikatedrę, Park Łazienkowski, Barbakan, Centrum Nauk Kopernik, Krakowskie Przedmieście, Multimedialny Park Fontan czy Muzeum Powstania Warszawskiego. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca materiału. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba oraz zostawiajcie swoje pomysły na filmy w komentarzach. Zachęcam Was również do obejrzenia naszych poprzednich filmów. Jeszcze raz dzięki wielkie za uwagę. Do następnego, cześć!